Panie Marszałku, Państwo Ministrowie, Wysoka Izbo. To jest bardzo merytoryczna poprawka i ona tak naprawdę ma jedno na celu. Ma na celu uszczegółowienie pewnych pojęć, ponieważ cała ustawa posługuje się takim pojęciem jak istotna część broni, która jest częścią broni razem z całą jednostką broni, brana pod uwagę i to ma znaczenie przy znakowaniu w ramach tej dyrektywy unijnej. Natomiast my proponujemy dodać jeszcze, ponieważ posługujemy się również istotnymi częściami broni, które są produkowane osobno i są rozprowadzane, sprzedawane, wprowadzane do obrotu osobno. Naszym zdaniem należy wprowadzić odrębną definicję tak zwanej odrębnej części broni, co nie będzie powodowało tego, że będą te dwa pojęcia mylone i likwiduje tak zwaną możliwość nadinterpretacji, która może być ze szkodą dla przedsiębiorców. To także proszę o przyjęcie tej poprawki, bo chyba nie wiem, czy coś stoi na przeszkodzie, żeby doprecyzować te pojęcia i zapisy w ustawie, żeby one były czytelne i jasne. Dziękuję bardzo.